Siema, siemaneczko, z tej strony oczywiście Urban, to was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale z naszej serii od Złotówki do Gotówki. Jest to kolejny odcinek na naszej wspaniałej serii. Dzisiaj myślę, że też bardzo fajny odcinek, także zostawiajcie łapy w górę. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, subskrybujcie kanał i wbijajcie na kanał z Reala, ponieważ tam wleciał właśnie tak z dziesięć minut temu nowy film. Także wbijajcie i oceniajcie. Także no co dzisiaj za akcja? Dzisiaj sprzedaż zboża, jak widzicie pewnie po tytule. E, musimy sobie zrobić bardzo dużo miejsca, ponieważ w tym miejscu będzie stała ciężarówka. Znaczy ma stać, zobaczymy, czy będzie stała. Bo nie jestem pewien, czy uda nam się tutaj wjechać. Mm, dlaczego ciężarówką? No bo za daleko ogólnie e, bym miał to wywozić przyczepami, bo to tam chyba trzeba jechać ze sto kilometrów z tym zbożem. Bo tam kontrakt podpisałem. Także no bardzo daleko i dlatego zamówiłem ciężarówkę, więc nie wiem, czy tutaj się zmieści. No powinien wjechać, bardzo fajnie by było, jakby wjechał tędy. O, cyk. I tutaj tędy by sobie, oj, cofnął. I tak prosto by sobie przesz-, kurde, że bizona przetrącił, przestrzelił, ale no... No nie zmieści się niestety. Naczepa wejdzie, ale nie wejdzie niestety ciężarówka, jest troszeczkę wyższa, więc... No trudno, no musi jakoś tutaj tędy wjechać. Mam nadzieję, że mu się uda, będę go kierował, więc powinien wjechać. No i co? Pożyczyłem sobie też kwadromę z P G R-u. E, chciałem pożyczyć ładowarkę, tą Manitę, co sobie ściągaliśmy pług, ale niestety pojechała ona na drugie gospodarstwo i jej nie ma tutaj. Dlatego byłem zmuszony pożyczyć, yy, no niestety taką dużą maszynę, bo jest to taka no dosyć, yy, duża, duża ładowarka, yy, kwadroma, także no, no powinna też się zmieścić, też tam jakoś to powinniśmy załadować. Dużo jakoś tego zboża nie ma, no nie wiem ile tu jest, jeden, jedna ciężarówka, może dwie. Zobaczymy. No dobra, bez zbędnego gadania trzeba tutaj wszystkie, z wszystkimi sprzętami powyjeżdżać. Trzeba tym wszystkim powyjeżdżać i brać się po prostu do pracy. Na pewno bizona musimy schować. Znaczy, no nie będziemy go chować dzisiaj, ale trzeba odstawić mm, wózek z headerem w inne miejsce i bizona też w inne miejsce. Także najpierw trzeba odczepić header. Nie wiem po co tą kwadromą już przyjechałem, bo w sumie też mi miejsca z... Ej. Nie gadaj, że ja tam nie wjadę teraz. Andrzeju? Ty nie gadaj, że nie wiadę. Dobra, powinno wejść. Także też odcinek myślę, że wam się spodoba. Z takich bardziej prac porządkowych na gospodarce, no i od razu ze sprzedaży zboża. Dobra, powinno być chyba dobrze. Jest na tych łapach, dobra. Cyk. Wsiadamy do bizona. Troszeczkę jeszcze mnie gardło boli, także głos na pewno mogę mieć inny. Czekajcie. O, teraz odczepimy. Dobra. Odpalimy sobie bizona. Cofniemy lekko do tyłu. Za daleko też nie możemy. Patrzcie, ile to jest miejsca w ogóle, masakra.
Tutaj będę częściej teraz nagrywał, bo bardzo wam się podoba tutaj to gospodarstwo ogólnie i ta seria. I tak, co miałem powiedzieć na samym początku, ale nie powiedziałem. Fajnie jakbyście napisali, ile macie lat ogólnie, ale tak szczerze, napiszcie ile macie lat, ponieważ po statystykach wskazuje mi na to, że oglądają mnie osoby tak od piętnastu do siedemnastu, później od dwudziestu czterech chyba do trzydziestu lat, także no nie wiem. Sobie ciężko mi uwierzyć, że oglądają mnie aż tak starsze, starsze, no, że tak powiem, z takim wiekiem osoby. Myślałem, że tak mnie oglądają młodsze, młodsza widownia. Znaczy młodsza, no myślałem, że gdzieś tak właśnie bardziej będzie więcej osób tych siedemnaście piętnaście, a jest więcej tych właśnie, co mają osiemnaście lat, czy tam dwadzieścia cztery. Po tych statystykach, ale te statystyki to wiadomo jakie są. To chyba liczy wiek po tym, jak kto konto założył, czyli tak jak dajemy sobie wiek yy, na początku, jak zakładamy konto, tak w którym roku się urodziliśmy, to chyba potem bierze statystyki. A wiadomo, że każdy sobie zawyża, żeby mieć te osiemnaście lat na tym, na tym YouTubie i oglądać wszystkie filmy. Także bardzo mnie to ciekawi, napiszcie mi ile macie lat, żeby tak już bardziej mm, sprecyzować się. Znaczy no, bo YouTube teraz wymyślił takie coś, że mamy, że każdy twórca musi sprecyzować się, czy nagrywa, nagrywa dla dzieci, czy są to filmy odpowiednie dla dzieci. No, moim zdaniem myślę, że ja nie nagrywam bardziej dla, dla, dla dzieci, tylko po prostu bardziej dla takich no osób troszeczkę starszych, co bardziej dużo, no wiecie, jakby kumają. Bo dla dzieci to chodzi o takie coś, że te filmy coś wnoszą ich, jakby edukują troszeczkę i muszą być one zrozumiałe dla, dla tych właśnie młodszej widowni. A nie wiem, czy moje filmy są zrozumiałe, bo ja czasami tak dużo gadam i ciężko myślę, że mnie zrozumieć. <clears throat> Też myślę, że większość takich młodszych osób nie wie, co ja tutaj robię, więc no nie wiem, zobaczymy, tak. Napiszcie mi, ile macie lat, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, teraz tak, co by trzeba tu zrobić? No bardzo pięknie sobie wjechaliśmy na ogród. Tutaj możemy sobie byle jak te sprzęty poukładać, to sobie po odcinku i tak muszę schować tego bizona pod wiatkę. Nie wiem właśnie jeszcze gdzie. Hmm, gdzieś on powinien tu wjechać. Z reguły stał tutaj, nie? Ale nie wiem, czy mi się uda tutaj wjechać. Zobaczymy. Yy... Ogólnie jak macie jakieś cięcia, to muszę sobie odchrząknąć, bo bardzo mnie gardło troszeczkę boli, więc muszę sobie co jakiś czas odchrząknąć i yy, wiecie, no robię cięcia po prostu, żeby tego nie było na odcinku, więc ten odcinek będę troszeczkę dłużej montował. Też nie będzie na początku właśnie tych hashtagów z P G R-em i z tym wszystkim, bo na razie sobie daję spokój od tego, także no przepraszam osoby, które się nie wyświetliły. Ale będzie, wrócimy do tego, jak będę miał po prostu czas na montowanie filmów i czas na nagrywanie, bo jak wiecie, cały czas jest tego mało, ale nie będę wam w każdym odcinku mówił, że, że nie mam czasu na nagrywanie, więc mniejsza z tym.
Ważne, że ten odcinek jakoś wlatuje do was w tygodniu, więc będzie, będzie bailando. No trzeba się sprężać, bo nie wiem, o której przyjedzie ta ciężarówka. Chociaż mamy w większości zrobione, także może być, nie? Dobra. Fajny zestaw, ogólnie będę go sprzedawał. Znaczy będę sprzedawał chyba ten zestaw uprawowo-siewny. Nie wiem, czy na wiosnę, czy teraz. Możecie mi napisać, czy sprzedać go teraz, czy po prostu na wiosnę i kupić. O, kurde, u krów się znalazłem. Oj, o, hops. E, także napiszcie mi, czy sprzedawać ten zestaw teraz. Chodzi właśnie o ten tutaj bronę aktywną i ten siewnik. No, nowy zestaw można powiedzieć, ale nie na moje e, gospodarstwo. Potrzebowałbym coś chyba, no, no większego może nie, bo co ja dostanę większego, no bardziej solidniejszego, że tak powiem. Jednym, może cały zestaw jakiś, że w jednym jest scalone to razem. No zobaczymy, może jakiś Amazon, coś takiego, coś myślałem nad takim. Także no zobaczymy. Dobra, trzeba wjechać jeszcze prasą. Naszą krunę. Bardzo fajną prasą też. Także bardzo fajną prasą, dobra, trzeba wyjechać. W sam raz ona pasuje, kurde, do tej naszej szesnastki. szesnaście trzydzieści cztery to jest naprawdę chyba najpiękniejszy Ursus, jaki może być. Tak mi się podoba ten ciągnik. Ja cię, ten zestaw będzie piękny, także na pewno będzie jakiś odcinek z... Halo? Bardziej trzeba wycofać. Hops, o, ideolo. Psy. Elegancko, co tak umie cofać. Tylko ramiona bym musiał podnieść do góry. Żeby nie wygiąć zaczepu, ale dobra, mniejsza z tym. Kurde, burwierz pan, nowa prasa. Znaczy sezon już swój przeszła bardzo ładnie. Prasowałem nią. Dosyć dużo. Nawet nie widać, patrzcie. Wyczyszczona elegancko. Sprasowałem nią chyba dwa, trzy pola, więc... Niedużo, ale no zawsze coś. Bo większość słomy w sumie też czaskałem, żeby no nie mieć tyle tej słomy, no bo po co mi? Hops. Wjedziemy sobie tutaj. No po co mi tyle tej słomy, jak tych zwierząt też nie mamy bardzo dużo. Mogłem w sumie ją sprzedać, ale zostawiłem... Po co mi światła? Zostawiłem na polu. No zawsze wiadomo, jakieś tam lepsze składniki dla gleby. Myślę, że w farmingu też to właśnie działa, tak troszeczkę jak nawóz. Mam nadzieję przynajmniej. <laughs> Bo tak to bym nie zostawiał. Nie no, ale chyba nie działa tak w farmingu jako nawóz, że słoma daje jakiś tam większy plonek, zostawimy. Chociaż ciutkę, chociaż tam jeden procent, nie? Czekajcie, do przodu trzeba podjechać, bo on tu się nie zmieści. Nie no, teraz musi tu wjechać, przecież tu jest tyle miejsca, że panie... Tu dwoma tirami by wjechał. Elegancko tu jest, panie. Bardzo ładna robota. Kurde, jak on tu nie wiedzie, to aż mi ciary przejdą, bo ja nie wiem, co będę robił. Jak ja to załaduję, tę ciężarówkę? Co, będę brał łyżkę stąd i będę jeździł na ulicę? To ja mu to dwa dni będę ładował. No nie no, postaramy się, żeby wjechał, także... Także jak tutaj naprowadzę elegancko. No co, weźmiemy sobie tą kwadromę troszeczkę już pod wiatę, bo nie wiem, ile tu będzie miejsca, jak on przyjedzie. To jest sprzęt, patrzcie, jak to chodzi.
No bardzo fajnie chodzi. <laughs> Długo zapala w sumie. Dobra. To jest potężny sprzęt, także jeździło się nią tutaj w P G R, bo to wie-, wiecie, też pracuję. Ja podgarniałem ją, nią zboże dwa razy, więc troszeczkę mam ją obcykaną. Cyk. On ma światło wsteczne. Duże, takie mocne dosyć. To się, co się pali, jak cofam? A te się palą, ty! Jakie to ma zarąbiste czujniki. Jak kombajny w sumie te zachodnie. Ostatnio w sumie zauważyłem, że jak, że jak kombajn cofa, to zapalają mu się wszystkie ledy z tyłu. Za każdym razem tak. Nie wszystkie to mają, ale te nowsze typy właśnie mają tak. Że jak kombajn cofa, to wszystkie ledy z tyłu się zapalają nagle, nie? Tak włączają się i wyłączają, jak cofa. Dobra. Także no fajne, kurde, tutaj ma, nawet tego nie widziałem. Bo wiecie, jak się siedzi w środku. A jak się siedzi w środku, to się tego nie widzi, także fajne. Fajne tutaj ledy, pewnie pod e, żarówkę wstecznego są pod, podłączone, więc pewnie dlatego tak to działa. No i co, czekamy sobie na ciężarówkę, jak przyjedzie, to, to wam dogram coś. Także no widzicie, kierowca już przyjechał, cofnął mi to jakoś, no troszeczkę mu, mu to zajęło, bo z piętnaście minut cofał, ale co się dziwić, naprawdę mega, że tutaj wycofał. Bardzo dobra robota. No co, także możemy rozpoczynać załadunek. Było bardzo naprawdę ciężko cofnąć tutaj, ale nadał radę. To troszeczkę mu tutaj pomagałem, coś tam wam nagrałem, jak cofał, także myślę, że coś tam wam wrzucę, no zobaczymy. No i co, no lecimy sobie.
Kierowca jest w środku, trzeba to załadować. I ładujemy po prostu. Także wsiadamy do naszej kwadromy. Odpalamy ją. Zobaczymy, ile nam zajmie załadunek. Czekajcie, jeszcze nie odpaliła w sumie. <laughs> O, teraz chodzi. Dobrze, że wyjechaliśmy tymi sprzętami, widzicie, co były za nami, bo byśmy się nie zmieścili po prostu. No. Tak, co tutaj wjedziemy do kąta. Cyk. Wywiniemy sobie. Przejdzie, przejdzie, panie. Teraz do góry. Jeszcze teraz patrzeć, żeby nie wyjechać z dachem. Ops. Kurde, ciężko wam powiem. Oj. O, hops. Ej, cyk. O kurde, to będzie ciężko to załadować. Troszkę dalej muszę podjechać. Dobra. Tak, niestety musimy to ładować, bo ona ma wysokie... Wysokie ma burty. Musiałbym troszeczkę wyżej wjechać. Także troszeczkę to popsułem. <laughs> Miałem wziąć inną łyżkę. Zapomniałem. No dobra. Damy radę tyle. Oj! Kurde. Gościu to widzi chyba w lusterku, <laughs> co ja robię. Panie, pomału. Trzeba, nie można się spieszyć, bo tu jeden zły ruch i... Czekajcie, sobie to opuszczę na dół. Na dole jest mocniejszy mur. <laughs> O, cyk, dobra. No jakoś to idzie wam powiem, dobra, troszkę ze środka może. Ale ze środka gorzej, niestety muszę ludziska ze, z zewnątrz ładować, bo, bo nic nie widzę ze środka. No, może jedną łyżkę załadujemy. Mm, ze środka do kąta. Wykręcamy. Panie. Słabe te szyby są w środku, takie białe, jakieś dziwne. Za dużo nie widać. Nic nie widzę, nie wiem, nie widać niestety, także szyberdach musiał być szklany z szyby. Dobra, to ładujemy z zewnątrz. O kurde. No, troszeczkę tam przywaliliśmy tym, ale to nieważne. No, może trochę do tyłu. No i tak musimy po prostu to ładować. No powiem wam, że może ciężarówka będzie pełna, zobaczymy. Że ona ma dużą pojemność, bo ona ma czterdzieści dziewięć tysięcy... Chyba... czterdzieści dziewięć tysięcy litrów, tak. Także troszeczkę dużo, nie? Jakieś trzydzieści ton to jest, nie? W realu. Nie wiem, w sumie ciężko. Mogliby dawać normalnie tony. Każdy... Praktycznie pewnie w każdym kraju... Oj! W tonach jest podawana jednostka. Znaczy, no wiadomo, że nie w każdym, nie? Ale... W większości krajów są jednostki tony.
I farming w końcu mógłby wprowadzić te tony. Fajnie by to wyglądało. Chociaż no ton, no wiadomo, że w prasie by było. By było ciężko, nie? No to by kilogramy wprowadzili. Wiem, że jakiś mod chyba był na jednostki tony, że tam zamieniało tam te tysiące litrów na, na kilogramy i na tony, także... Czy na te inne jednostki, co na przykład w Anglii są, w Anglii są, wiem, że jakieś chyba inne jednostki, nie wiem jak to tam jest. Wiedziałem, ale zapomniałem. Niestety. Dobra. Pomału to idzie, wam powiem. Oj, żeby betonu nie zerwać. Cyk. Kurde, troszeczkę jest, łado- jest co ładować. Żmijką pewnie to szło sprawniej. Chociaż nie wiem, czy sprawniej by to szło żmijką, bo... Żmijką bym musiał cofnąć tutaj, albo chciałem jeszcze ładować tym takim naszym ładowaczem, co mamy ten, tym trolem takim, ale... No bym musiał wjechać tam, gdzie ja teraz jestem kwadromą, nie? No on tam nie wiedzie. <laughs> Choćby chciał, to by i tak by nie wjechał. Cyk, panie, do góry. Hops. No niestety tak musi ładować. Troszeczkę wyższy beton bym tutaj zrobił, tą wylewkę i by było już lepiej, nie? <laughs> Ja bym tą wylewkę tutaj troszeczkę wyższą zrobił. O, to by już starczyło miejsca. No i też jakby nie było tej kolizji takiej w tej środku, to też by się inaczej ładowało, wiadomo, nie? Dobra, opuszczamy, żeby nie wyrwać stropu. Czy stropu? Wjazdu, żeby nie rozwalić, bo kto to będzie murował, panie? Przecież to dobra, dobra firma mi stawiała tutaj tą halę, to... Wiecie, czerwona cegła, biała, elegancko, fajnie, fajnie to wygląda. Powiem wam, że w realu nawet by się przydała taka hala. Kurde, co by się nie zrobiło, jakbym się miał taką halę w realu. I fajne, fajne są te kolory takie, że jakby wiecie, na dole czerwona cegła i do góry biała. No kurde, wam powiem, że ktoś miał bardzo dobry pomysł. Mam, mam nadzieję, że ogólnie w realu takie są, bo fajnie, fajnie to wygląda. Że w realu takie budują. Jeszcze dwu te takie kolorowe cegieł. No, no może te białe cegła to jest raczej te pustaki takie inne. Są takie większe już. Myślę, że nie spotkałem z taką białą cegłą normalną białą. Tak jest biała, tak jest, o, czerwona cegła normalnie ta mała, to takiej, takiej małej białej nie widziałem jeszcze. O, tylko widziałem takie większe białe pustaki. Takie większe. Ale tam wiadomo. Dobra, teraz troszkę na tył. Kurde, bo mi się wysypie, weź to przechyl.
Oj. Oj. O. Miałem sobie pobrać te no collision z kamery, że wiecie, że mi się kamera tak nie, nie bugowała. Mi się buguje, jak są kolizje na budynkach i niestety się kamera troszeczkę nam psuje, ale no trudno. Nic na to nie poradzimy. Kurde, cały tir będzie. Nawet nie wiem, czy mi starczy miejsca. Drugi raz on tu nie będzie cofał. <laughs> Hops. No jak nie, no to wiecie. Kontrakt był na jeden tir, więc na jedną ciężarówkę. Więc resztę sprzedam najwyżej tutaj, nie? Gdzieś bliżej. Pojadę przyczepami najwyżej, sru. To z Milką sobie załaduję już może od sąsiada, bo... Bo przecież nie. Także widzicie, taki, taka ciężarówka, ona by przeszła tam przez tą naszą stodołę. Naczepa by przeszła. Bo podał mi kierowca wysokość. Zmierzyłem, no i ciężarówka nie wejdzie. <laughs> Naczepa weszła, to już byłem zadowolony, a za chwilę... Za chwilę tak zacząłem mierzyć, kurde, dach od ciężarówki i mówię, nie wejdzie. <laughs> By było dużo łatwiej cofnąć, nie? To by po prostu by się przestrzelił tylko, o, patrzcie. A nie tam wykręca, kurde, manewruje. Hops. I jest naprawdę kłopot z tym cofnięciem tutaj. No ale co się dziwić, no. Małe gospodarstwa takie są. Cyk. Myślę, że do mnie na gospodarstwo też by miała problem ciężarówka wjechać. Chociaż nie, no była już ile razy na podwórku. Czy to wysłodki przywozili, czy coś to. Ile razy była ciężarówka na, na tym, na podwórku. Czy jakieś palety, czy, czy trociny, czy coś, to takimi właśnie wannami nam przywozili. To raczej, że na podwórko ciężarówka ze spokojem sobie wjeżdżała, wiecie o co chodzi. Bailando. Kurde, no powiem, że fajny ten załadunek. Kierowca pewnie pauzę kręci, jak to zwykle na takich załadunkach, bo nie musi być przy tym. Hops. No, mała kubka została. Wejdzie to raczej. Kierowca wam powiem, że bardzo miły. Pogadałem z nim chwilę. Na, na ulicy to wyszedł też popatrzył, czy, czy się zmieści. Mówi, a panie, może być ciężko, ale mówi, że, że postara się cofnąć, więc bardzo miły kierowca, uprzejmie nic nie mówił. Dobra. Tylko mu tam yy, ogólnie pomagałem cofnąć na tych martwych punktach, gdzie nic nie widzi. Na przykład troszeczkę przed ciężarówką nie widzi, nie? Chociaż ma te lustro, ale są takie martwe punkty gdzieś tam, gdzie tam kierowca nie widział, to mi powiedział, że mu patrzy na przykład z tyłu na naczepę. Jak zachodzi, też nie widzi za bardzo. Widzi boki naczepy, a tyłu na przykład naczepy nie widzi.
Ale tutaj na centymetry wszystko przechodziło. Koło domu to kurde, już mówiłem, że mi wyjedzie z chałupą, no. No przestawimy troszeczkę chałupę, to by się nic nie stało. Byłaby lekka zmiana miejsca zamieszkania. <laughs> O parę centymetrów byśmy się przestawili. Jest, jest zmiana miejsca zamieszkania, jest. <laughs> Kurde, to powiem wam, że bykowe by było. By nam chałupce przestawił. Hops. Cyk. No wyładujemy na środek, bo to niestety się nie zmieszczę, musiał do tyłu cofnąć. Jeszcze z tyłu miałem pobrać te agregaty wszystkie. A i powiem wam, że niebawem nowy nabytek będzie. Pług na pewno już przyjedzie, już mam podpisany kontrakt. Także teraz tylko go przywieź. Będzie to pług marzeń, wam powiem. Pług marzeń. Może kolor troszeczkę się nie będzie zgadzał, ale... Ale będzie... Będzie to... Halo, co jest? Będzie to pług na pewno, który chciałem, więc... Wyczekujcie nowego nabytku, także dzięki sprzedaży tej, tego zboża. Ty, nie mogę wziąć, halo. Trzeba posprzątać coś. Dobra, kurom damy. <laughs> Nie wiem, nie mogę wziąć tego z ziemi. Nie wiem dlaczego. Aby trzeba wziąć. Oj. Się koleboce to. <laughs> Ta kwadroma, kurde, jakby się miała wywalić za chwilę. Dobra. No, fajny, powiem wam. Załadunek. Nie wiem, czy mam mu powiedzieć, żeby cofnął trochę do tyłu. Tak wszystko na tył mu ładować? Na przodzie też powinno być chyba. Nic mi nie mówię, że mam ładować jakoś równomiernie czy coś. No wiadomo, on trochę stopnie to też się ułoży, nie, ten ładunek. Ładunek sypki, więc dwa razy zahamuje i ma... Ma ładnie na całej naczepie rozwalony, <laughs> więc elegancko. Na pewno więcej nie będziemy ładować jak z, jak z tymi... Jak z burtami, nie? Także równo z burtami, żadnego czuba nie będziemy raczej ładować, no bo nie wolno raczej też, pewnie to nas by przekroczył. Koła siadły, wam powiem, <laughs> od naczepy. Także jakiś ładunek to jest. Dobra. Cyk. Oj, bym teraz ścianę przewalił.
Dobra, to jest tego zboża. Powiem, że sypało w tym roku ładnie. Jestem zadowolony z plonu. Jeszcze rzepak mamy do sprzedaży w sumie. Jęczmień już sprzedałem w sumie. Ten, co tam sobie kosiliśmy kiedyś na odcinku. Hops, oj. A teraz pszenicy na pewno dużo nakosiłem. Więc wam powiem, że troszeczkę sypało. No, kurde. Jestem mega zadowolony. Cała naczepa tira? Oj, bo się tepłem nawet. Dobra, powiem mu, żeby cofnął troszeczkę do tyłu. Dobra, myślałem, że przywalił, ale... Ale dobrze jest, bo nawet nie patrzyłem, jak cofał. Ale dobra, to widzę, że, że ładnie jest. Może kamerę ma z tyłu, nie wiem. <laughs> A nic nie mówił o kamerce. W sumie bym nie kazał mi patrzeć, nie, jak cofał. Bo widział wszystko. Dobra, teraz troszeczkę naprzód. By było. To nasz jak byk, panie. Ja miał to przyczepami wozić jeszcze sto kilometrów jechać, to kurde. Nawet jak miał lepszy ciągnik jakiś, naczepę bym pożyczył z P G R-u, bo przecież mają. Panie, tylko bym jechał, nie? A sto kilometrów to troszeczkę daleko. Muszę jakiś lepszy ciągnik mieć i szybszy. Ursusem to tak ciężko, trzydzieści kilometrów na godzinę to... To by się zeszło, nie? <laughs> Z pół dnia. Jeszcze z tonażem to by wolniej jechał. Cyk. Tu posprzątamy, nie wiem, coś nie chce mi brać tydzień to. Coś się tutaj zbugowało nam, ale dobra. Bierzemy to, co idzie i koniec roboty. To, to dla kur sobie zostawię, o, bo kury mamy, to zostawimy tą pszenicę dla kur. Chciało mi pod budynek wpaść troszeczkę. Cyk. Jeszcze jedna łyżka będzie. Hops. I hops. Ile będzie ton i ile zarobiliśmy, to powiem wam, wiadomo, w następnym odcinku albo jeszcze później, bo to zależy, jak faktura przyjdzie. Faktura poleconym przyjdzie, więc albo poleconym, albo na, na e-mail, wiecie o co chodzi. Zobaczymy. No, powiem wam, że dużo jest nasypane. Mega dużo. Oj, oj, oj. <laughs> No, nasypaliśmy troszeczkę tego zboża, więc jestem mega zadowolony z tego, z tego plonu tej pszenicy. Zobaczymy, jaki zarobek będzie, czy nam starczy na, na ogólnie pług. Na pługi, czy tam na inne jeszcze nowe nabytki, bo jeszcze ma sporo ich być. Hops. Wszystkie? No to zostawimy już do kur, nie ma co więcej brać. Jeszcze by tu uzbierał z pół łyżki, ale dobra, starczy. Hops.
Dobra. Się mieli prawie. Cyk. Hops. O, kurde, żebym tu nie rozwalić niczego. Dobra tam. <laughs> Coś strzeli, to pospawamy zero. No, dużo zboża nasypaliśmy. Jest tego troszeczkę. <laughs> Nie ma co ukrywać. Dobra, wysypało się. Elegancko. Kurde. Myślę, że kierowca też zadowolony, bo szybki załadunek. Dobra, będzie. Wyłączymy maszynę. Czemu z tej strony wysiadam? Ja chcę z tamtej wysiąść. Dobra. Także na taki oto odcinek już wam nie będę nagrywał, jak wyjeżdża, bo widzieliście wjazd, to, to wyładunek. Jeszcze też muszę podpisać tam parę, parę dokumentów u kierowcy, więc jeśli odcinek się podobał, zostawcie łapkę w górę taki, bo to załadunek jeszcze wam, jeszcze wam pokażę. O, tyle widzicie. Tyle towaru. Także jest tego trochę, o tu można sobie stanąć. No jest tego troszeczkę, nie? Widzicie, pszenica bardzo ładna. <gasps> Cofnął mi. Czyli chyba z te reszty spuścił. Kurde, żebym spadł na głowę. Co on robi? Zabić mnie chciał. O. Także no jest ładna bardzo pszenica, widzicie, elegancka. Także no powinno być troszeczkę tego zarobku. No co, jeśli się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę. Subskrypcję na kanale, no i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Kłaniam się bardzo wysoko. Nie no, nisko. <laughs> I dziękuję wam za ten odcinek. Trzymajcie się na razie, do kolejnego, cześć.